Halo, halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Graba i meldujemy się na posterunku przy kolejnym odcinku z grą Beat Cop. Zobaczmy, co nas dzisiaj czeka. Ruszamy na Brooklyn, dzień 14, Ministerstwo Geriatrii. To było coś z tym sezamem, prawda? Chyba. Skopaliście tyłki sekciarskim popaprańcom. Pewnie, szefie. Dobrze, że się zgłosiłeś, Kelly. Zacznę od ciebie. Zlikwidowałeś wszystkie plakaty agitacyjne. Dobra robota. Przepędziłeś sekciarzy. I ostatnia sprawa, w sam raz dla byłego detektywa. Zapobiegłeś samobójstwu sekciarzy. Doskonała praca, Kelly. Pewnie, mogła być masakra. Nikt ciebie nie pytał, McNab. Podsumowując, wzorowa robota. Nice. Dobra, notesy w dłoń. Burmistrz truje mi dupsko. Wpływy z mandatów są zbyt niskie, a i liczba wypadków też rośnie, więc sobie wyraźnie zanotujcie. 5 mandatów za opony. Łącznie na głowę McNab chcę 5 mandatów od każdego z was. Wszystko jasne? No, to lubię. Do zadań. Okej, zobaczę coś. Jezu, co tutaj? Dzieci jakieś przyszły, kurde, na jakąś wizytę czy coś? Wiecie dlaczego się dowiedziałem? Wiecie czego się dowiedziałem na meetingu AA? Czego, sir? Że miasto zalewa fala zbrodni. Tak jest, sir. A czyja to wina? Nasza, sir? Tak jest, Kelly. A czemu? Bo się opierdalamy i bierzemy w łapę. To najmądrzejsza rzecz, jaką w życiu wyszła z twoich ust. Tak jest, sir. A wiemy, jak bardzo nie lubisz wyjmować rzeczy z ust. Tak jest, sir. A jak rozwiązać tę sytuację? Wypierdalać na patrol, sir? Tak jest! <laughs> Świetne są te dialogi. Kto chce się napić na smutno? W towarzystwie to już nie to samo. Jesteś zwolennikiem solówek? Nie z wyboru. To samo mówiłem w liceum o celibacie, a z innej beczki. Znów mają tajni łazić po dzielni. Kurwa, nie dadzą uczciwie dorobić. <laughs> Okej. Miała na imię Rosa. Kto? Nie zachęcaj go. Moja nauczycielka angielskiego w liceum. Czemu o niej gadasz? Chcę się przechwalać, nie prowokuj go. Anna była pierwszą kobietą, która smakowała Corteza. <laughs> Czyli jednak wyniosłeś coś z liceum? Pewnie chorobę weneryczną. <laughs> Co tak śmierdzi? Obrzygano mnie na interwencji. Pijani bezdomni? Pijana ciężarna. Sue? Jeszcze nie urodziła? Spóźniła się już drugi tydzień. Spóźnia się. Pewnie dzieciak odsypia kaca. Krause, masz jakiś krem przy sobie? Pomadkę? Po co ci? Mieliśmy z żoną rocznicę i strasznie spierzchły mi usta. Błagam, bez szczegółów. Nie będę się rozgadywał, bo język jeszcze zdrętwiały. <laughs> O Jezu, no dobrze, no i takimi niuansami tutaj z komendy zaczynamy. Okej, Kelly, co z tobą? Zostawiłeś bloczek, trzymaj. Okej, myślałem, że unikasz wystawiania mandatów. 5 za opony, spadajcie. Pewnie kawa i pączki czekają. Okej, 421 na służbie. Okej, od razu mamy zaparkowanie.
Wystaw mandat, parkowanie i ogumienie, bo tu chyba jest gumka. O, jeszcze można było za lampy dać. No ale trudno, to już zostawimy. No jestem ciekaw, tu jest ten ślad, zaraz zobaczymy, czy tu rzeczywiście ma opony zdarte. No ma. Ma rzeczywiście, więc to tak działa. Czyli wystaw mandat za ogumienie. Oświetlenie jest chyba spoko. No dogadajmy się, jak? No wie pan, 20 i po sprawie. No nie. Cholerny służbista. Dobrze, tutaj wystawmy zaparkowanie. Nie wiem, czy światła tam mrygały, ale to już nieważne. Weźmy holownik. Kurde, nie przeczytałem tego. Udam się na miejsce. Co się dzieje? W pornobudzie Frogiego. Aha, tak, bo on... Jeżeli to ma związek z Igorem, on kazał mi przyjść tutaj. Panie Frogi, coś się stało? Witam, oficerze, oczekiwałem pana. A w jakiej sprawie? Nasz mały rosyjski sekret. Kurwa, wiedziałem. Obiecałem pomoc, więc pomogę. Teraz to ja jestem pod ścianą. Co to za sprawa? Nie będę owijał w bawełnę. Wpadłem w okropne długi. Aż tak źle? Bardzo. Cały sklep poszedł pod zastaw. O cholera, i co teraz? Pilnie potrzebuję twojej pomocy. Przecież wiesz, że nie śmierdzę groszem. Nic się nie bój, wszystko prawie gotowe. Ale czego mam się nie bać? Co jest gotowe? Panie Kelly, tylko spokojnie. Frogi, nie wiem co kombinujesz, ale pomoże mi pani w nakręceniu filmu dla dorosłych. <laughs> Czy cię ochujało? Wręcz przeciwne, planuję to od lat. Posłuchaj, udam, że nie było tej rozmowy, czyli nasz sekret przestanie być sekretem. Okej, tak stawiasz sprawę. Nie mam wyjścia, wszystko już opłacone. To moje być albo nie być. Dobra, po prostu powiedz mi, co mam robić. Za kasę ze sklepu opłaciłem aktorkę i sprzęt. Nadal jednak nie mam aktora. Chyba nie myślisz, że... Przecież nie ty, za mały kaliber. <laughs> Już myślałem, ale skuteczny. Widzisz tego aktora na plakacie? Tak, to fotomontaż? Fujara? Nie, taką ma. <laughs> Przecież to niemożliwe. Możliwe, w dodatku to gość z okolicy. To on jeszcze żyje? Ten plakat ma z 20 lat. Wiem, za to jak zobaczysz naszą aktorkę, będziesz szklanki u sąsiadów chujem przewracał. <laughs> Dobra, jakiś namiar na niego? Jego była mieszka pod 605, pani Watt. W porządku, spróbuję go znaleźć. No kurde. Nie wiem, czy zaparkowanie za ogumienie na pewno. Aha, zaparkowanie chyba też, bo tak sprawdzałem, słuchajcie, i jeżeli nie ma parkometru w granicy, gdzie parkuje ktoś, to też wystawia się mandat, nie? Za takie parkowanie.
Dobrze, wystaw mandat za ogumienie. Co tu się dzieje w tej grze? Dobra, 605, pani Ład. Tutaj wystawmy jeszcze za parkowanie. I tu za ogumienie. Wystaw mandat za gumkę. Dobra. 605, pani Watt. Co tam? Norma wyrobiona. Pięknie. Zobaczmy. Załatwić Frogiemu aktora. Odnaleźć Angie. Angie zgadamy chyba jutro dopiero. Pani Watt jest. Kto lezie? Dajcie spać do kurwy nędzy. Pani Watt, tu posterunkowy Kelly. Dirk, ty gnido, przestań robić mnie w chuja. Bez gorzały nie wracaj. Cholera, jest totalnie napruta. Kotko, a skąd wiesz, że nie mam tam buteleczki? Buteleczki dla twojego misia pysia? Tak mi rabelko otworzysz? No dobrze, ale jak mnie kurwa okłamałeś? Cholera, niezła patola. <laughs> Kim ty kurwa jesteś? Dzwonię po gliny. Pani Ład, ale ja jestem z policji. To przez Dirka? Gdzie on jest? Tego chciałem się od pani dowiedzieć. Niby skąd? Może pasożyt siedzi w donat? Poszedł po pączki? Nie kurwa, zaczepił się tam do roboty. To właśnie chciałem wiedzieć. A gorzała? Proszę odpocząć. Pani wątroba widać już, pani wątrobę widać już przez bluzkę. Ty skurwielu, złożę skargę. Dobra, idziemy na ponczusie. Ponczusie miłości. Dobra, wystaw mandat za parkowanie i za oświetlenie. Tutaj kurde ewidentnie. Błagam, błagam. Ale nie ma o co. Ale naprawdę błagam. Dobra, umieram. Proszę, bez mandatu. Dobra, odpuść. Bo tu będziemy ten. Będziemy mieli lepsze kontakty. Wiecie co? Chodźmy do Louiego. Kelly, zgłoś się, zgłaszam się. Szef kazał ci przypomnieć, że masz kolejną ratę za 3 dni. 600. Aż mi stamina spadła. Dzień dobry, panie policjancie. Dzień dobry. Przyszedłem sprawdzić, czy wszystko w porządku. W najlepszym. Dobrze, wyjdź. Do widzenia. Mamy doniesienie, że mafia ściąga haracze. Gdzie? Cynk jest anonimowy, musisz sam to wyśledzić. Mandaty. Jak my żyjemy z mafią? No, tak średnio. Tak średnio bym powiedział. O Jezus Maria, tu mandacik za wszystko. A już nie mogę, już wystawiony. To weź ten holownik, kurde, zabierz go, jak to jest szrot jakiś. Za parkowanie i za mandaty. Znaczy, za parkowanie i za oświetlenie. Muzyczka leci, kurde, czarni bansują. Dobra, no nie będziemy ściągać tych haraczy.
Zaparkowanie. Pomyśl, co zrobiłby Jezus. Odmów. A, no tak, bo oni, kurde, oni dzisiaj tutaj tajniacy chodzą, kurde, to musimy uważać. 800 kasy mamy, dobra, chodź. A, to Moonwalk. Idziemy na donaty. O, tu. A, idzie właściciel. O, tu za... Kurde, no co jest? Dobra, tu są czarni, co chcecie? Z gangiem możemy żyć dobrze. Siema, zainteresowany małym zleceniem? Mamy problem z dwoma makaronami. Nabruździli nam ostatnio. Do rzeczy, czego chcesz. Trzeba porzucić dwie paczuszki do dwóch aut. Tylko tyle. Nie trudno ich rozpoznać. Cadillaki Shipwood. Zgadłeś. Tablice BR i KU. Powinni wpaść na żarcie koło 12. A dobra, załatwię to. Trzymaj. Całkiem dobre koksiwo, aż mi go żal. Jutro DEA dostanie cynki i ich przymknie. No dobra. Paczka donatów jak zwykle. Dobry pączek zawsze czyni cuda. Właśnie cudu mi trzeba. Dziś podziękuję. Czy zatrudniony jest tu Dirk Watt? Owszem. Już 2 miesiące u mnie pracuje. Może on obwarzanki robi, wiecie? Pączek, pączek, obważanek, kurde. Gdzie mogę go znaleźć? Nie musi pan szukać, jest tam, za szybą. Ten łysy dziad z laską? Nie, nie, ten obok. Ten obok cycatej blondyny. Wielki pączek? We własnej osobie. Ale nie nazywaj go wielkim pączkiem. Ma wymagającą pracę. Chyba nie chce pan go zamknąć. Straszna łajza, ale ciężko o kogoś do tej roboty. Bez obaw, jestem dawnym znajomym. Rozumiem, nawet widać po panu. Czyli wielki pączek to jest on, no nie wierzę. Dirk? Policjant mnie chyba z kimś pomylił. Dirk Watt, przecież poznaję. Odwal się pan, stare czasy. Człowieku, jestem twoim fanem. Serio? Kojarzysz mnie? Mało tego, przychodzę z ciekawą propozycją. No dobra, mów dalej. Chciałbyś znów zagrać? To miłe z swojej strony, ale spóźniłeś się o kilka lat. A, tam miauczysz jak panienka. Wchodzisz w to czy nie? Muszę to przemyśleć. Weź fajrant i pogadamy w zaułku przy kościele. Niech ci będzie. Wystawmy mandat. Co, ogumienie, oświetlenie. Ej, zaparkowanie też, bo tu nie ma parkometru. Kurde, czemu mam gadać w zaułku? No dobra, skoro ustaliliśmy szczegóły, pokazuj. Ale co? Dobrze wiesz co. Kurwa, panie władzo. Wyciągaj, wyciągaj. Muszę mieć pewność, że się jeszcze nadajesz. Przecież ludzie wszędzie, a ja w służbowym. Jak nie chcesz do końca życia być wielkim różowym, lukrowanym anusem, to lepiej mnie słuchaj. Dobra już, dobra, ale szybko. Jezusicku. Co, aż tak źle? Nie, żartujesz? Powinni to wpisać na listę gatunków zagrożonych. Hehe, niezły, co? Broń masowego rażenia dostałem osiągnięcie z jakąś kiełbasą. Ale co nawet do Kurde, nie widziałem. Musiałbym chyba w niego dłutem walić.
Nie przejmuj się, załatwimy coś od kranka. Dobra, jak skończę robotę, to widzimy się w Donat. Po drugiej. Czekaj, co się dzieje? Pożyczyć narkotyki, spotkać się z Dirkiem. Okej, kurde. Ja wiecie co, jak przegapię coś, wystaw mandat za parkowanie, ogumienie. Jak tutaj patrzę gdzie indziej, to zaraz tych dialogów nie widzę. Muszę je chyba zwolnić troszeczkę. Dobra, oni gdzieś będą jedli. Przed pizzerią po 12. Ogumienie. A i zaparkowanie też. Od kiedy Adamski zamyka w ciągu dnia? O, witam panów. Nie najlepsza chwila, Smurfie. Pi, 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 pi. A, to te pikanie. Dobra, cofajmy się. Ludność na minus, kurde, niestety. Ale ludzie na dzielnicy mnie lubią. Ja i tak mam tutaj bardzo dobry ten... Dobrą opinię, więc chyba nic się nie stanie. Parkowanie. Parkowanie i światła. Parkowanie i oświetlenie. Jeszcze holownik. No widzicie, akurat śmieciarka przyjechała. Dobra. Panie posterunkowy, mamy do pana prośbę. O co chodzi? O naszego prawnika. Tuż po naszej rozmowie wyjdzie z pizzerii i odwiedzi kilka miejsc. Ma w teczce ważne papiery. Proszę go śledzić i dać nam znać, u kogo zostawi teczkę. No nie mogę teraz. No to już w takim razie do widzenia. Aha, stoi jakiś koleś. Dzień dobry, mogę w czymś pomóc? Gdzieś pana widziałem i obawiam się, że była to lista poszukiwanych. Skądże? Jestem kierowcą, pilnuję tylko tych aut. Dobra, dobra, wyjaśnisz to na komendzie. Dom Tatalia, upomnij się o mnie. Koniec marudzenia, dawaj łapy. Jesteś aresztowany. No kurde. Czyli ja go aresztuję tutaj. No to z mafią będę miał teraz znowu, kurde, przypał trochę. Nie najlepiej, ale dobra, spróbujmy z tym gangiem dobrze żyć. Może to będzie jakoś fajnie. Sprawdzenie rejestracji i podrzucenie paczek. Czyli BR 111L. Rejestracja zgadza się.
Dobra, i tutaj. Sprawdź rejestrację. Też się zgadza. Dobra, podrzuciłem chyba, nie? Ta. Podrzuciłem. Pół dnia zostało, okej. Tu centrala. Nic nie wykryłem. No dobra, trudno. Dzień dobry, witam ponownie. A zjedzmy coś. Fungi. Pizza fungi, już się piecze. Okej, zjedzmy sobie pizzunię. U mafii, może trochę mnie bardziej polubią. Do zobaczenia. Mandaty. Mafia plus 4. Czy to już jest po tym spadku? No, to spoko. Dobra, co my jeszcze mamy zrobić? Chodźmy do tego Frogiego. Aha, po drugiej mam iść chyba do ten. Byłeś u niego? Da radę wystąpić? Jeszcze nie, załatwię to. Czekajcie, czy do apteki może muszę iść, czy coś? Kurde, właśnie to jest ten problem, że jak się tam nie przeczyta do końca, to nie ma jak wrócić. Te dialogi powinny zostać. Niech mi będzie wolno wyrazić wdzięczność wobec stróża prawa. Tylko wie pan, ci gówniarze, co mi w kosza pod oknami grają, cały czas jeb, jeb, jeb tą pierdoloną piłką. Sport przeciwdziała zachowaniom kryminogennym. Ani telewizji pooglądać, ani radia posłuchać. Tylko cały czas jeb, jeb, jeb tą pierdoloną piłką. Co na to policja? Nie wiem, pewnie jebie ich to. <laughs> A mówili, że w tej dzielnicy tylko dziwki i złodzieje. Jednak kurwa jakaś kultura i porządek też tu mogą być. Moje uszanowanie. <laughs> Okej. Mandat za ogumienie. Chyba musimy po prostu iść do Donata i poczekać, aż koleś... O! Panie policjancie, słucham, w czym mogę pomóc? Miło, że pan pyta, ale to ja chciałabym panu pomóc. Tak? W jaki sposób pani może mi pomóc? Przepraszam, nie przedstawiłam się. Jestem Carla Hubbard z New York Paper. Posterunkowy Jack Kelly, więc pracuję panią New York Paper. Tak jest, w tym New York Paper. Pewnie nieraz sięgał pan po naszą gazetę. Pewnie, że tak, nadal jednak nie rozumiem. Nie prosiłem o pomoc z pani strony. Pan być może nie, ale pański wydział jej potrzebuje. Co z nim jest nie tak? Proszę nie udawać, wie pan doskonale. Kolejne afery, handel narkotykami, przemyt broni. Słyszałem wiele o powiązaniach pańskich kolegów. Jestem tu od niedawna, nie brałem w tym udziału. Właśnie. Potrzebny mi ktoś taki jak pan. Niezależny, bez powiązań. Źle pani trafiła, pójdę już. Proszę poczekać, zbieram informacje o korupcji w policji. Powstanie na ten temat duży artykuł. Może pan przysłużyć się społeczeństwu, ujawniając nielegalne praktyki wewnątrz wydziału. O, odmówmy. Panie Hubbard, nie chcę być nieuprzejmy, ale radzę pani stąd spieprzać. Może mnie pani cytować. Przemyśl to, Jack. Będę jutro w okolicy, gdybyś chciał pogadać. No nieźle. Dobra, chodźmy do Moonwalka. Bo Ponczuś już chyba skończył ten Znaczy do tego, do pączkarni. Witam ponownie, co podać? Czy Dirk skończył już pracę? Nie poznajesz mnie? No tak, byłem przybrany. Myślałem, że będzie w lepszej formie. Trochę się zmieniłeś. Na plakatach wyglądałeś nieco bardziej żylasto. Latka lecą, trochę mi się przytyło. Trochę? Chyba 20 kg odkąd tu pracujesz. To co, Dirk? Na nas już czas. Dzięki za pomoc, Stefani. Jaki kierunek, oficerze? Idziemy do apteki. Gwiazdy przodem. Dobra, a chodźmy jeszcze. Załatwię, możemy dać cynk? Nastąpiły komplikacje. Co to znaczy? Makaroniarze byli czujni jak zwykle. Musiałem przymknąć gościa pilnującego auto. Łap. Plus stóweczka. No pięknie. Dobra. O Jezu, on trochę rzeczywiście jest, kurde. Tu centrala. Czeka cię wizyta pod numerem 621. Mieszkanie 5. Świętej pamięci Sezama, psa pani Arabeli, coś słyszałem. Pani Arabela przypomniała sobie sprawę zajścia. Poszukiwany to Heimer z Ministerstwa Geriatrii. Dziwnym trafem jego wizyta zbiegła się z twoją. O kurwa. Udaj się do pani Arabeli i zbierz zeznania. Jak stara mnie pozna, już po mnie. Komenda chce znaleźć drania. Przyjąłem. No kurde mol. Dirk, wpadłem na świetny pomysł, tak? Poćwiczymy dialogi przed właściwym filmem. To mamy już jakiś skrypt? Coś w tym rodzaju. Grasz policjanta, masz zgłoszenie do starszej pani w sprawie jej zdechłego psa. Scena jak w prawdziwym filmie, wchodzę w to. Zaczekaj tu, załatwię ci mundur. Z pralni, tak myślałem, że to z pralni. Kurde, co tu się dzieje? Ja jestem ciekaw, czy ten pies mógł przeżyć tak naprawdę, bo tam można było... O! Odmów, niestety nie mogę, kurde. Nie mogę przyjmować, bo tu są ten... Bo tu są te... Cześć, Benny. Tylko bez chińskiej ezoteryki, proszę. Nasza komenda pierze u was mundury, prawda? Tak, tak, dużo mundurów. Wydaj mi jeden, poszedł mi szef w kroku. Ale słuchaj mnie tylko na wietrzchę. To świetnie się składa, Benny. Okej, czyli większy akurat. Ten mamy... O, tu mandacik. Lampy są spoko. Dobra, niech będzie. Załatwiłem mundur. Spróbuj się wcisnąć, tylko nie rozprój. Dobra, czekaj tu. Przebiorę się na klatce. Okej. Okay. NG. Jest, kurde. Boże, jest jeszcze grubszy niż myślałem. I co, jak stary dobry Dirk Watt? Załatwmy obiektyw szerokokątny i będzie dobrze. To przez ten mundur, ciasny jak azjatycki kondom. Tak ma być, teraz jesteś policjantem. Ktoś to będzie filmował? Nie, zwykły dialog ze starszą panią. Idź pod numer 5, a ja załatwię leki dla ciebie. Widzimy się tutaj za chwilę.
Kurde, to się źle skończy. Krank, potrzebuję czegoś na... <clears throat> jakby to powiedzieć. Co statek zacumował do nie tego portu. Słucham? Wyciągasz kotwicę, a tam wodorosty. Kurwa, panie Krank. Bardziej mi chodzi o coś na zapłon. Czego zapłon? A, trzeba było od razu. Miewam na stanie tylko Sildenafil. Brzmi jak trzeba, biorę. Po pierwsze tylko na receptę. Po drugie przed chwilą sprzedałem ostatnią sztukę. Jak to? Nic już nie ma? Sildenafil reguluje też nadciśnienie płucne. Ostatnia paczka... Ostatnie paczki odkładałem sąsiadce. Starszej pani spod 605? A, to coś pilnego? Muszę lecieć, panie. Krank, dzięki za pomoc. Kurde. Może załatwi tabletki od starej. Tylko jak ja go mam poinformować? Może telefonicznie? Mogę zadzwonić do niego? Nie mogę. Cisza. Która to była? O. A ty co taki zdyszany? What? Kelly, co to było? Czemu szepczesz? Co się stało? Zaplanowałeś to, prawda? Dirk, jeżeli zrobiłeś coś pani Arabeli... Ja zrobiłem? Szukałem dzwonka, bo na klatce nie było światła. Wtem gwałtownie otworzyły się drzwi i wyskoczyła na mnie jakaś kobieta. O kurwa. Zanim zdążyłem wypowiedzieć kwestię, odtańczyła na moim wacku cały szamański rytuał. Jezu, to na pewno była pani Arabela? Nie wiem, było ciemno, ale ostatnio mnie tak ktoś zaorał na planie poszukiwaczy zaginionej szparki. <laughs> Czyli twój sprzęt znowu działa. Działa? Nie czułem się tak od 20 lat. No to jesteśmy z Frogim kwita. Z kim? A co ze mną? Idź do porno budy i powiedz, że przysłał cię Kelly. Reszty dowiesz się na miejscu. Powodzenia. Mam nadzieję, że to nie bójda. Trzymaj się. What the fuck? Co tu się stało? Który ta babka miała numer, kurde? Louis? Kto tam? Posterunkowy Kelly. Sprawdzam, czy wszystko ok. Z czym? Z domofonem. Głupie żarty. No dobra. Kurde mol. Ta dziennikarka z New York Timesa, kurde, dzwoniła. Narkołyków nie będziemy brali. Wystaw mandat za ogumienie parkowanie. Który prezydent. Odmówmy. 50 to jest spoko, ale no.
Dobra, nic nie jemy. No i to chyba by było na tyle, tak mi się wydaje, że to już dzisiaj będzie wsio. Taki w miarę spokojny ten dzień tutaj, chociaż parkowanie też, ogumienie. Chociaż powiem wam, że tutaj rzeczywiście było śmiesznie, jeżeli chodzi o tego aktora. Prawo i porządek, o to chodzi. Także spoko, no proszę pani. Wystaw mandat, parkowanie, ogumienie. Tak się nie robi, jeszcze holowniczek jedzie. Mandaty. Tutaj zostawimy ją. Jutro będziemy musieli iść do Angie. Parkowanie, ogumienie. Wystawiamy tutaj wszystko. Tutaj też. Parkowanie, ogumienie. Jeszcze holownik, ale już pani odjeżdża. Tutaj też zaparkowanie, wystaw mandat. Parkowanie. O, idzie babeczka. Niestety, muszę odmówić, kurde. Muszę odmówić, proszę pani, bo tu dzisiaj tajniacy chodzą. Nie, nie może być tak. Ludzie na dzielnicy mnie lubią. Z gangiem mam plus 33. Dobrze i mam dobre stosunki z gangiem. Co ciekawe, to może jakoś tak się trochę otworzy jakaś nowa możliwość współpracy z gangiem czy coś. Hej, Kelly! O, Jabłoński! Kurde, że go spotkałem. Cześć, Kelly, dobrze cię złapałem. Wiszę ci kasę czy coś? Nie dowcipkuj. Chodzi o nasze sprawy. Nasze sprawy? To, co zaginęło senatora, to jakaś bomba, którą możemy go wysadzić. Możemy? Kto? Ja i moja znajoma dziennikarka. O, dziennikarka. Zaciekawiłeś mnie. Myśl głową, nie kutasem, Jack. Znajdź tę zgubę. Skupię się może na diamentach. To coś większego niż jakieś diamenty. Może dla ciebie i tej dziennikarski. Wszyscy na tym możemy skorzystać. To się jeszcze okaże. Pamiętaj o nas, pamiętaj o córce. Hej, a co to miało znaczyć? Domyśl się. Muszę lecieć. Hej. Będziemy w kontakcie. Kurde, Jabłoński tutaj chce też coś dziać. Yo, yo, yo! Mam ci przekazać, że równy z ciebie ziom. A, no właśnie, mafia tu mnie, kurde... Znaczy mafia. Wystaw mandat za ogumienie. Gang mnie lubi tutaj, kurde. No dobra, to zobaczymy. Chociaż nie wiem, koniec, do domu. Okej. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej by było z mafią. No mafia to jednak taki większy, że oni mają szyk czy coś. Ale jeżeli mafia była zamieszana w zabójstwo tutaj, no to tak średnio, to tak średnio. Podsumowanie, plus 80, chyba dostałem podwyżkę. Ojejku, czemu tak spada?
Ludzie na dzielnicy cię lubią, mimo wszystko, okej. Zobaczmy. Wykonałem pracę mandatową, okej. Normę. Wyrobiłem podwójną normę, bardzo ładnie z pieniążkami. Nie interweniowałem w sprawie haraczy, trudno. Wykonałem podwójną normę, bardzo ładnie. Za 3 dni muszę mieć 600 na alimenty, to już wolałbym teraz spłacić. Dostałem wypłatę, okej. I to wszystko. Mafia 4, ale to możemy tak trzymać neutralnie. Z gangiem jest dobrze. Więc to jest ciekawe, to jest rzeczywiście ciekawe i tutaj zobaczymy, czy teraz coś się może zmieni, bo rzeczywiście widać nastawienie ludzi do mnie, jeżeli mamy tutaj dobrą sytuację, czy jakiś może jeszcze awans dostaniemy, czy jakąś podwyżkę, czy coś też na pewno fajnie by bardzo było. Dobrze, moi mili, no to nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować wam tylko za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie zapomnijcie oczywiście skomentować, zostawić łapeczkę w górę, subskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robicie jakimś cudem. Pierdolnijcie w dzwona też, bo to pomaga. I dziękuję wam bardzo i widzimy się w kolejnych materiałach, także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!